Gospodarze Połap. Debiutował u trenera Tarasiewicza. Teraz ładne prostopadłe zagranie, będzie okazja, wycofana piłka, ale spóźnił się tutaj kulturysta. I jak sam mówi, no on i jego zespół musi budzić strach. Nedić za siebie. Nie ma. Alfaro potrafi dobrze wrócić piłkę. Hiszpan jest strzał na bramkę, ale
Tybie przy stałych fragmentach.
Mikita daleko. Był tam Nedić. Jest strzał na bramkę i tuż obok. Goku z daleka, Goku. Były gracz naszych młodzieżowych reprezentacji, dośrodkowanie w pole karne. Nie trafił teraz piłkę Mikita Poczaka. Basza. Teraz Wisła dłużej zagościła na połowie przeciwnika. Proszę, Duda sobie poradził z Żytkiem. Także Mnięty Radecki. Duda do Sobczaka. Sobczak w ostatniej chwili Budnicki wstawił. Atakowali piłkarze GKS-u Tychy. Popatrzmy może o tym za moment. Włączył się Nedić. Wbiega w pole karne. Płasko zagrana piłka, nie zdążył tego. Dośrodkowanie, wybita piłka, poradzili sobie Tyszanie. A tak jak mówiłem, stałe fragmenty gry to jest bolączka na razie i teraz od razu wychodzą z kontrą. Zobaczymy, czy zdąży Błachewicz, czy zdąży. Już jest przy końcowej linii, wraca za nim Duda, dał się minąć Błachewicz już w szesnastce. Błachewicz! Samobój! Teraz Łasicki pakuje piłkę do siatki. Tak się też wydarzyło ze Stalą Rzeszów, ale wówczas Żunkę uratował. To było wejście w zawodnika.
Tak, zgadza się.
Tu jeszcze oglądamy tą sytuację. Czy było zagranie ręką? Oj, to o to chodzi. Tutaj piłka dotknęła ręki Błachewicza.
Okej, jeszcze sprawdzany być może ten przypadek.
Ale najpierw, czy tu była ręka Dudy? Zagranie ręką. Postacią środka pola z Żytkiem. Dośrodkowanie. Jest strzał na bramkę. Słupek. Migol! Tym razem podniesiona w górę chorągiewka. Nie ma bramki. Bardzo dużo dośrodkowanie. Kikolski wypiąstkował to na drugą stronę. Mocno podkręcona piłka. Duże problemy Kikolskiego, ale wypiąstkował ją i już od razu zespół gospodarzy Błachewicz i Mikita. Mikita na drugą stronę, ma dużo miejsca teraz Połap, żeby dobrze to wrzucić. Dośrodkowanie, jest okazja, gol! Zamknięta ta sytuacja i teraz Błachewiczowi raczej nikt tej bramki już nie zabierze.
Świetny atak, szybki. Muszę powiedzieć, że na pewno będą mieli Wiślacy tutaj pretensje do Łasickiego. Jak wcześniej tutaj Duda nie zatrzymał tego ataku, tak teraz mógł w tym momencie zrobić to Łasicki. Pozwolił Mikicie przenieść centrum gry w drugą stronę, tam Połap dośrodkowywał i ten atak zamykał Tutaj Błachewicz i GKS na prowadzeniu.
Żunka nie doskoczył, nie było w ogóle w tej akcji Alfaro, gdzieś został z przodu, nie pomógł, nie cofnął się. No wiemy, że Hiszpanie mają z tym problem, ale pięknie na wślizgu. Kolejny bardzo ładny gol w pierwszej lidze po tym, co wczoraj oglądaliśmy z poprzedniego sezonu, jeżeli chodzi o Wisłę Kraków, ale teraz popatrzmy, Alfaro przedostał się, jeszcze strzał Goku, zakończona ta akcja.
Którzy przebywają wahadłowi.
Edić na pierwszy słupek, piłka odbita.
Teraz na połowę rywala Tyszanie.
Estkowski prostopadle od razu uderza Śpiączka. No.
Taką akcją indywidualną zdobywając jedną ze swoich bramek.
Dośrodkowanie całkiem przyzwoite, ale nie ma. Biała Podlaska, przepraszam. Teraz dobra prostopadła piłka i mamy poprzeczkę. Nie zamienił tej sytuacji na bramkę Goku po raz kolejny. Teraz jest już drugi sezon, bo wiosną przyszedł do ekipy gospodarzy. Dobra prostopadła piłka z problemami, ale wyciągnął to jeszcze.
Bardzo dobry bym powiedział.
Ale teraz mocno uderzona piłka i poradził sobie z tym. Spekulowano przed tym meczem, coś się wydarzy, a teraz uwaga! Nie ma gola jednak w tej sytuacji.
Mam nadzieję, że ona też zostanie szybko doprowadzona do finału i wszyscy będą mogli znowu się cieszyć piłką klubową.
Rumin! Przymierzył, ale teraz szybki przechwyt jeszcze na połowie Niewiarowski, kolej Niewiarowski, już tu kibice wstają, on nie kalkuluje. Niewiarowski biegnie w kierunku bramki razem ze Szpakowskim, goni go bramkarz hiszpański Niewiarowski i ma tego gola, ma, nie ma, trafi w słupek, coś niewiarygodnego.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.